Kaczyński dostał karę. Przedszkole w Sejmie. Emerytura 2024. Jarosław Kaczyński, prezes PiS, otrzymał od Komisji Etyki Sejmowej karę nagany za swoje słowa skierowane do Donalda Tuska. Wydarzenie to miało miejsce 11 grudnia zeszłego roku, kiedy to Kaczyński, występując z mównicy sejmowej do nowo wybranego premiera, określił go mianem niemieckiego agenta. Informację o ukaraniu prezesa PiS przekazała Izabela Mrzygłocka z Koalicji Obywatelskiej, przewodnicząca Komisji Etyki Poselskiej. Mrzygłocka wyjaśniła, że wniosek o ukaranie Kaczyńskiego karą nagany uzyskał większość głosów – 3 za i 2 przeciw. Dodała również, że kara ta nie jest jeszcze prawomocna i Kaczyński ma możliwość odwołania się do prezydium Sejmu. Należy zaznaczyć, że kara nagany jest najwyższą sankcją, jaką poseł może otrzymać od Komisji Etyki. Według Mrzygłockiej kara ta nie wiąże się z konsekwencjami finansowymi, lecz ma charakter prestiżowy. W kontekście tego wydarzenia warto wspomnieć o sytuacji, która miała miejsce tego samego dnia. Po ogłoszeniu wyników głosowania Tusk wygłosił przemówienie, w którym odniósł się do tekstów emitowanych w telewizji, takich jak Tusk do Berlina. Przemówienie to było także poświęcone pamięci jego dziadków, Józefa Tuska i Franciszka Dawidowskiego, którzy byli Polakami i przeżyli wojnę w obozach koncentracyjnych. Po wystąpieniu Tuska posłowie odśpiewali Mazurek Dąbrowskiego, a marszałek Sejmu Szymon Hołownia ogłosił zakończenie obrad na ten dzień. Mimo to, bezpośrednio po zakończeniu hymnu, Kaczyński zajął mównicę i skierował swoje kontrowersyjne słowa do Tuska, co doprowadziło do jego ukarania przez Komisję Etyki. W trakcie tego incydentu posłowie PiS wyrazili swoje poparcie, skandując do Berlina. Szymon Hołownia, jako marszałek Sejmu, zainaugurował działanie przedszkola sejmowego, które jest odpowiedzią na potrzeby rodziców deputowanych. Jak podaje Rzeczpospolita, przedszkole to jest inicjatywą tymczasową i powstało w odpowiedzi na sytuacje, w których posłowie musieli zabierać swoje dzieci do Sejmu. Na przykład w listopadzie posłanka KO Aleksandra Gajewska przyprowadziła swojego syna na salę obrad, a w grudniu marszałek Hołownia przyprowadził swoją córkę do gabinetu. Ogłoszenie o utworzeniu placówki miało miejsce w grudniu, a jego inauguracja zaplanowana została na wtorek i środę, kiedy to odbywały się posiedzenia Sejmu. Zainteresowanie posłów opieką w przedszkolu okazało się jednak skromne. Jak informuje Katarzyna Karpa-Świderek z gabinetu marszałka, spodziewano się jedynie trójki dzieci. Rzeczpospolita przypomina, że z inicjatywy marszałka Hołowni powstała również opieka doraźna dla dzieci posłów. W odpowiedzi na zapytania skierowane do klubów poselskich zgłosiło się jedynie 4 deputowanych, wszyscy z klubu KO.
Trzecia Droga zaproponowała, by opieka była dostępna tylko podczas posiedzeń Sejmu, odbywających się w dni wolne od nauki szkolnej. Pomimo ograniczonego zainteresowania, przedszkole sejmowe rozpoczęło swoją działalność. Znajduje się ono w hotelu sejmowym i jest wyposażone w zabawki, książeczki oraz meble. Zakład Ubezpieczeń Społecznych ZUS ogłosił, że przewidywana długość życia Polaków wzrosła. To ważna informacja dla osób planujących przejście na emeryturę, ponieważ może to wpłynąć na obniżenie wysokości ich przyszłych świadczeń. Jeśli nie złożą wniosku o emeryturę w marcu, to od kwietnia mogą otrzymywać niższą emeryturę, nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Zgodnie z nowymi danymi Głównego Urzędu Statystycznego, średnia oczekiwana długość życia dla 60-letniej osoby wzrosła o 15,4 miesiąca, a dla osób w wieku 65 lat 210 miesięcy. Wprowadzone zmiany w tzw. tablicach trwania życia, które są podstawą do emerytalnych wyliczeń, będą miały wpływ na wnioski zgłoszone do 31 marca 2024 roku. ZUS wylicza emeryturę, dzieląc zgromadzony kapitał przez przewidywaną długość życia od momentu przejścia na emeryturę, więc im wyższa przewidywana długość życia, tym niższa emerytura. Przykładowo, 60-letnia kobieta, która zgromadziła 400 tysięcy złotych składek i kapitału, do końca marca mogła liczyć na emeryturę w wysokości 1674 zł. Jeśli opóźni wniosek do kwietnia, jej emerytura będzie niższa o 101 zł. Tylko w tym roku straci na tym ponad 900 zł. Z kolei 70-letnia osoba z kapitałem 500 tysięcy złotych, przesuwając emeryturę na kwiecień, straci prawie 220 zł miesięcznie, co do grudnia przekłada się na stratę prawie 2000 złotych. Andrzej Duda podczas Światowego Forum Ekonomicznego w szwajcarskim Davos omówił swoje działania w kontekście sprawy Kamińskiego i Wąsika. Wyjaśnił, że korzystał z prawa łaski wobec nich już w roku 2015, uznając ich za ułaskawionych. Prezydent podkreślił, że przeprowadził ten proces zgodnie z przewidzianymi procedurami, jednak sądy nie uznały tego ułaskawienia. Dodał również, że zainicjował postępowanie ułaskawieniowe zgodnie z oczekiwaniami środowiska prawniczego, aby uniknąć kwestionowania tej decyzji. Prezydent Duda, wychwalając Kamińskiego i Wąsika, stwierdził, że działali oni zdecydowanie przeciwko korupcji, za co zostali skazani z powodów politycznych. Zaznaczył, że pomimo wcześniejszego ułaskawienia, ich wyrok nie został anulowany. W kontekście postępowania ułaskawieniowego wyjaśnił, że skorzystał nie tylko z uprawnień prezydenckich wynikających z konstytucji, ale także z procedur określonych w kodeksie postępowania karnego. W tym procesie zaapelował do Adama Bodnara, ministra sprawiedliwości, oraz do prokuratora generalnego o uwolnienie obu mężczyzn na czas trwania postępowania.
Prezydent wyraził oczekiwanie, że Bodnar wykorzysta swoje uprawnienia do zwolnienia Kamińskiego i Wąsika, podkreślając, że obecnie cała sytuacja jest w jego rękach. Duda zaznaczył, że dla niego najważniejsze jest, aby obaj panowie odzyskali wolność. Na koniec poinformował, że oficjalnie wszczął postępowanie ułaskawieniowe na podstawie kodeksu postępowania karnego, a decyzję tę potwierdził Adam Bodnar następnego dnia. Jarosław Kaczyński, lider PiS, w trakcie manifestacji przed aresztem w Radomiu wypowiedział się na temat sprawy Mariusza Kamińskiego, twierdząc, że ten zamiast wyroku powinien otrzymać najwyższe odznaczenie państwowe. Kaczyński podkreślił, że Kamiński, będący wówczas w areszcie, zasługuje na wyróżnienie nie za swoją obecną sytuację, lecz za determinację w walce z przestępczością w trudnych czasach. Dodał, że Kamiński odegrał kluczową rolę w powstaniu i kształtowaniu Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Podczas przemówienia Kaczyński wyraził również przekonanie, że zarówno Kamiński, jak i Maciej Wąsik, również skazany w tej samej sprawie i osadzony w więzieniu w Przytułach Starych, powinni zostać uwolnieni. Lider PiS oskarżył osoby odpowiedzialne za ich aresztowanie o łamanie konstytucji i prawa, domagając się dla nich surowych konsekwencji. Kaczyński podkreślił również znaczenie manifestacji, które odbywały się od kilku dni przed aresztami w Radomiu i Przytułach Starych, mających na celu doprowadzenie do uwolnienia Kamińskiego i Wąsika. Wyraził nadzieję, że dzięki tym protestom obaj mężczyźni nie tylko zostaną uwolnieni, ale również powrócą do Sejmu jako posłowie, co według niego jest ich prawem wynikającym z uczciwego wyboru. Podczas zgromadzenia uczestnicy skandowali „Zwyciężymy” i śpiewali hymn oraz pieśń „Boże coś Polskę”. Na sugestię Kaczyńskiego zmienili słowa pieśni na „Ojczyznę wolną, racz nam wrócić Panie”. W manifestacji w Radomiu wzięło udział kilkaset osób, w tym politycy PiS, tacy jak Radosław Fogiel, Marek Suski i Stanisław Karczewski. Protestujący zapowiedzieli, że ich działania będą kontynuowane do skutku, domagając się uwolnienia Kamińskiego i Wąsika. Sejmowa Komisja Regulaminowa Spraw Poselskich i Immunitetowych zarekomendowała uchylenie immunitetu poselskiego Grzegorza Brauna z Konfederacji. Ostateczna decyzja w tej sprawie zostanie podjęta podczas głosowania na sali plenarnej Sejmu. Prokurator okręgowy w Warszawie, Mariusz Dubowski, przedstawił wniosek o uchylenie immunitetu na posiedzeniu komisji, wskazując na podejrzenie popełnienia przestępstwa przez posła. Zarzuty dotyczą m.in. zniszczenia mienia, naruszenia nietykalności cielesnej, znieważenia przedmiotu czci religijnej oraz innych przestępstw wobec Łukasza Szumowskiego.
Prokuratura w przypadku uchylenia immunitetu planuje postawić Braunowi szereg zarzutów, w tym naruszenia nietykalności cielesnej Łukasza Szumowskiego, stosowania przemocy fizycznej, pomówienia za pomocą środków masowej komunikacji, uszkodzenia choinki bożonarodzeniowej, naruszenia miru domowego, a także znieważenie na terenie Sejmu grupy osób i przedmiotu czci religijnej. Przypomnijmy, że 12 grudnia Grzegorz Braun, używając gaśnicy proszkowej, zgasił zapalone podczas uroczystości w Sejmie świece chanukowe, co doprowadziło do jego wykluczenia z obrad przez marszałka Szymona Hołownię. Braun otrzymał też karę finansową od prezydium Sejmu i został zawieszony w prawach członka klubu Konfederacji, otrzymując zakaz wystąpień z mównicy sejmowej. Minister Sprawiedliwości i prokurator generalny Adam Bodnar informował, że rozmawiał z ówczesnym prokuratorem krajowym Dariuszem Barskim na temat spraw Grzegorza Brauna. Sławomir Mentzen, jeden z liderów Konfederacji, skomentował karierę polityczną Janusza Korwin-Mikkego, uznając, że polityk ten powinien przejść na emeryturę. W wywiadzie internetowym wyraził opinię, że Korwin-Mikke, będący dawniej twarzą stronnictwa, negatywnie wpłynął na wynik wyborczy partii. Konfederacja w jesiennych wyborach parlamentarnych uzyskała 7,16% głosów, co było wynikiem niższym niż oczekiwania i prognozy sondażowe, które wskazywały na wyniki osiągające kilkanaście procent. Mentzen i Krzysztof Bosak, obecni liderzy Konfederacji, wskazali, że częściowa odpowiedzialność za ten wynik spoczywa na Januszu Korwin-Mikke. Jego kontrowersyjne wypowiedzi podczas kampanii wyborczej miały negatywny wpływ na ostateczny wynik partii. W rozmowie w podcaście dziennikarza internetowego żurnalisty Mentzen ponownie odniósł się do aktywności politycznej Korwin-Mikkego, twierdząc, że najlepsze osiągnięcia polityczne ma już za sobą i powinien skupić się na emeryturze. Mentzen odnosił się do ostatnich wyborów parlamentarnych, w których Korwin-Mikke nie zdobył mandatu poselskiego, przegrywając z debiutującą politycznie Kariną Bosak, żoną Krzysztofa Bosaka. Według Mentzena wynik wyborczy pokazał, co wyborcy myślą o Korwin-Mikke. Zaznaczył również, że nie widzi powodu, by wyborcy zmienili zdanie o Korwin-Mikke pomiędzy jesienią a wiosną, kiedy to planowane są wybory do Parlamentu Europejskiego. Korwin-Mikke planuje startować w tych wyborach już nie z ramienia Konfederacji, lecz z nowej partii politycznej. Mentzen nie obawia się rywalizacji o elektorat skrajnej prawicy z dawnym liderem swojego stronnictwa, uważając go obecnie za postać, która ma potencjał do niszczenia. Mimo to lider Nowej Nadziei nie zaprzeczył, że Korwin-Mikke ma zasługi dla swojego środowiska i jest ceniony.
Sejm przyjął we wtorek ustawę okołobudżetową na nowy rok. Głównymi zmianami przewidzianymi przez ustawę są 30% podwyżki dla nauczycieli oraz przeznaczenie 3 miliardów złotych na psychiatrię oraz onkologię dziecięcą. Za ustawą głosowało 408 posłów, przeciwko było 15, a nikt nie wstrzymał się od głosu. Teraz ustawa trafi do Senatu. Ustawa zakłada przesunięcie wypłaty pierwszej raty z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg do kwietnia. Zmiany wynikają z zaległości Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wypłacie dotacji programu Czyste Powietrze wynoszących 300 milionów złotych. Ponadto ustawa przewiduje zamrożenie tzw. kominówek, czyli wynagrodzeń osób na stanowiskach kierowniczych, które mają wejść w życie w miesiąc po uchwaleniu ustawy okołobudżetowej. Nowa ustawa określa również termin przekazania informacji samorządom w sprawie wysokości subwencji rozwojowej. Podwyżki dla nauczycieli wyniosą 30%, a dla nauczycieli początkujących około 33%, co zapewni im podwyżkę o 1,5 tysiąca złotych. Dotacja dla samorządów na nauczanie przedszkolne wyniesie niemal 4,2 miliarda złotych. Ustawa przewiduje także przekazanie obligacji skarbowych na rzecz różnych instytucji, w tym uczelni wyższych, blisko 2,2 miliarda złotych, Funduszu Reprywatyzacji 10 miliardów złotych, PKP Polskich Linii Kolejowych 1,3 miliarda złotych, Ministra do Spraw Informatyzacji do 3,5 miliarda złotych oraz spółek górniczych do 7 miliardów złotych. Dodatkowo ustawa umożliwia przekazanie obligacji o wartości do 12 miliardów złotych na rzecz państwowych osób prawnych na polecenie premiera. Przewiduje również przekazanie papierów wartościowych o wartości do 3 miliardów złotych na psychiatrię dziecięcą, onkologię dziecięcą oraz na diagnostykę onkologiczną lub leczenie onkologiczne pozostałych pacjentów. Lewica złożyła wniosek o odwołanie wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka z Konfederacji, argumentując, że umożliwił on Grzegorzowi Braunowi wygłoszenie antysemickiego wystąpienia. Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz z PSL zapowiedział, że jego ugrupowanie będzie głosować przeciwko temu wnioskowi, jednocześnie potępiając działania Brauna i deklarując poparcie dla uchylenia jego immunitetu. PSL nie uznaje odpowiedzialności zbiorowej w tym przypadku i nie widzi podstaw do odwołania Bosaka z funkcji wicemarszałka.
Marcelina Zawisza z Lewicy oceniła, że głosowanie przeciwko wnioskowi oznacza normalizację patologii w Sejmie. Z kolei Polska 2050 i PiS nie podjęły jeszcze decyzji w tej sprawie. Mirosław Suchoń, przewodniczący Polski 2050, podkreślił, że decyzja w tej kwestii jeszcze nie zapadła i będzie podjęta przed głosowaniem, przy czym posłowie jego klubu nie będą podlegać dyscyplinie partyjnej. Marcelina Zawisza z Lewicy podkreśliła, że Konfederacja odpowiada za działania swoich członków, a incydent z gaśnicą pokazał, że Grzegorz Braun stanowi zagrożenie. Uważa, że Bosak nie zapanował nad sytuacją i nie wyciągnął konsekwencji, co jej zdaniem dyskredytuje go jako wicemarszałka Sejmu. Z kolei przewodniczący PSL Krzysztof Paszyk po analizie sytuacji i postawy Bosaka stwierdził, że nie ma podstaw do jego odwołania, ale jego klub będzie popierał uchylenie immunitetu Brauna. Jarosław Kaczyński, lider PiS, po opuszczeniu sali plenarnej Sejmu skrytykował postawę Unii Europejskiej wobec Polski, nazywając ją wielką komedią. Jego komentarz nawiązywał do sytuacji Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, polityków PiS, których uwięzienie zostało przez posłów tej partii określone jako bezprawne. Mariusz Błaszczak, również z PiS, wnioskował o debatę w Sejmie w tej sprawie. W odpowiedzi na tę sytuację marszałek Sejmu Szymon Hołownia zarządził 10-minutową przerwę, po której część parlamentarzystów PiS, w tym Kaczyński, opuściła salę. W rozmowie z dziennikarzami na korytarzu sejmowym Kaczyński odniósł się do kwestii ułaskawienia Kamińskiego i Wąsika, stwierdzając, że nie rozmawiał na ten temat z prezydentem. Dopytywany o postawę premiera Donalda Tuska, który nie uznaje ułaskawienia, Kaczyński skierował pytanie bezpośrednio do Tuska. Wypowiedział się również krytycznie o Unii Europejskiej, twierdząc, że jej działania mają na celu zmianę rządzących w Polsce, co według niego świadczy o jej degeneracji. Kaczyński odniósł się także do sytuacji w Prokuraturze Krajowej i działań Adama Bodnara, prokuratora generalnego, nazywając to ciężkim złamaniem prawa. Wyraził nadzieję, że osoby odpowiedzialne za te działania zostaną pociągnięte do odpowiedzialności prawnej. Mówiąc o obstrukcji Sejmu, lider PiS zapewnił, że jego partia nie zamierza jej prowadzić, a akcje podejmowane przez posłów PiS to wyraz solidarności z prześladowanymi, bardzo uczciwymi, zasłużonymi dla Polski politykami. Na koniec, odnosząc się do wygaszenia mandatu obu polityków przez marszałka Sejmu, Kaczyński zaprzeczył, by orzeczenie Sądu Najwyższego było ważne, twierdząc, że izba, która podjęła takie orzeczenie, nie miała do tego uprawnień. Podkreślił, że Polska znajduje się w stanie ciężkiego kryzysu, za który obwiniał Platformę Obywatelską.
Jarosław Kaczyński, lider PiS, zorganizował tajne spotkanie kluczowych polityków swojej partii w siedzibie na Nowogrodzkiej. Jak informuje Super Express, celem tego zgromadzenia było opracowanie strategii mającej na celu zorganizowanie protestów na terenie całej Polski. Celem tych manifestacji jest uwolnienie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, skazanych prawomocnym wyrokiem. Podczas tego pilnego spotkania politycy PiS omawiali różne scenariusze i strategie dotyczące wspomnianych postaci. Kaczyński, jak wynika z informacji przekazanej Super Expressowi przez źródło z PiS, ma nadzieję na zorganizowanie ogólnopolskich protestów, które przyczynią się do uwolnienia Kamińskiego i Wąsika. Grzegorz Napieralski z Koalicji Obywatelskiej został zapytany o swoje odczucia odnośnie planowanych przez PiS protestów. Odpowiadając, zasugerował, że na poprzednim marszu zorganizowanym przez PiS nie było dużej mobilizacji i zastanawiał się, czy zmiana lidera by na to nie wpłynęła. Napieralski wyraził też przekonanie, że PiS może mieć trudności ze zgromadzeniem liczby uczestników. Paweł Kukiz, lider Kukiz 15 i poseł wybrany z list Prawa i Sprawiedliwości, wypowiedział się krytycznie na temat rządów zarówno PiS, jak i PO podczas występu w programie Poranek Wnet. Odnosząc się do stwierdzenia Donalda Tuska o zakończeniu okupacji Polski przez PiS, Kukiz wyraził opinię, że Polska od długiego czasu znajduje się pod symboliczną okupacją różnych partii politycznych, począwszy od roku 1945. Zaznaczył, że obecnie okupacja PiS została zastąpiona przez bardziej siermiężną okupację PO.